Sekrety Avatar World. Puzzle. Mamy nową siłownię. Jak widać. Jeszcze coś dodać? Nie, widocznie nie. Muszę sprawdzić, co w niej jest, bo jeszcze nie grałem w Avatar World na tej aktualizacji. Okej. Dobra. Hmm. O co tu chodzi? Może jak zrespię takiego chłopaka, to... Halo, dobra. Tu jest. I nic nie dostałam, ale powiedz mi sekrety. A tu chociaż... Bo dawno na takim urządzeniu. Nie, to nie działa. Dobra. Za co tu jest w supermarkecie? <gasps> Co to jest? Nie wiem, o co chodzi, co to jest. O ja. Co? Chcesz sekrety? Bo ja już robiłam. Tak! A widzisz, tutaj trzeba kod, nie dwa tysiące dwadzieścia pięć. Tu musi być zero. Mm. Zero. Zrób tutaj wszędzie zera. Wszędzie zera. Wszędzie zera.
Okej, tutaj zrób dziewiątkę w tym drugim. A tutaj... A w tym drugim musisz czwórkę.
I ty?
W tym koło dziewiątki czwórkę.
O wow! <laughs> Tylko jeden. Daj mi tą pelerynę. Ale fajne.
Zobacz, to jest w prezenciku.
O wow.
Możesz sobie zaświecić, ona świeci na żółto.
Jak?
Tak.
Trzeba dać telefon.
Nie wiem.
Idę wytestować. Czemu ja tu mam ustrojone na Halloween? No way. Kasujemy wszystko. Halloween już było. Zrobię sobie najpierw porządek z tego Halloween.
I jeszcze
Ciekawe, ciekawe, ale czekaj, ale. Ciekawe, a nie chcę, kubeczki mi się podobają, to zostają. Dobra, tu nie ma nic Halloweenego.
ja też. <laughs> A ja nie stroiłam sobie domku.
Ja tak.
Ty stroiłaś.
No.
Mam pokój ustrojony.
Ale już se posprzątała z Halloween. No przecież nie ma Halloween. Już było i się zmyło. Kurde, nie da się tu wsadzić telefonu.
Zobacz sobie jaką, zobacz jaką ty masz animację włosów. Bo jak chodzisz, to masz animację włosów.
To o to chodzi? Nie ma żadnej.
Jest taka malutka animacja. Patrz, idąc tak.
A ty, a, Amira?
A ja może?
Dobra. A ty?
Zobacz jaką ja fryzurę.
Tak samo, malutko.
Nie, widziałaś? Jak tak szybko pójdziesz, to widziałaś? Jak tak szybko pójdziesz?
No, widzę.
Widziałaś?
No dobra. Miałam to wytestować. I drugi sekret to
Mm. Z powrotem na siłownię. Bo te wszystkie sekrety są na siłowni.
nowe gadżety.
Co ty robiłaś siedem minut? Nie, nie tam. To będzie trudny sekret. Bierz to. O nie, nie to. To. Tu powinnaś mieć, patrz, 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 patrz. Ej! Tu po... <laughs> Czekaj, wsadź. No nie. Tutaj nie, to to wsadź i musi on poćwiczyć, bo ci to inaczej nie zadziała. O, <laughs> nie na tym, nie na tym, z tym.
W taki sposób?
Nie, czekaj, bo nie zadziała. O, dobra.
Wiem już, gdzie jest ten kluczyk.
A, bo widziałaś. Widziałaś ten kluczyk. Tak? Widziałaś tą kłódkę?
Tak, od samego początku.
Z tym później. Ale na razie, ale na razie sobie dalej. Zobacz. Bo nie pamiętam sobie, bo nie pamiętam następnego sekretu.
Chodź, Jula, zobaczymy, co tu mam. Ta dziewczyna niby ma iść na rowerek. Weźmy se to i zarazmy tamtą dziewczynę. Mam ćwiczyć na rowerku? Czekaj. Tak. Mam ćwiczyć na rowerku. Oj, co ja robię?
A chcesz z tamtym pamiętasz? Tak czy nie?
Z czym?
Tamtym, no. Z tamtym, co było pokazane na obrazku.
No właśnie robię, tylko ta dziewczyna to nie działa. Tak.
Weź tego, tego, tego se. No i weź go tutaj, patrz, patrz, patrz.
Patrz, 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 patrz.
Tutaj, na to.
<laughs> Zobacz, co to jest.
Uuu.
<laughs> Nie mi.
Dobra, żartuję komuś.
Może bo on to wygrał.
Wygrałeś to.
No i co jeszcze?
No, wie co?
Mm. To ci się spodoba.
Niedobre tę Michałkę, naprawdę.
Tutaj, tam, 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 tam. Mogę zrobić jeden sekret?
No.
O. Tutaj, no to mniejsze. No widzisz.
Mm.
A ty dasz radę? A ona miała, czekaj, gdzie ona? Ona miała przecież to taki hantelek. Ona miała taki hantelek.
Nie miała.
Tutaj tego hantelka.
O, patrzcie, co odkryłam.
No, jak to? Ups, pomyliłam się, no. Co?
Czekaj, bo chcę coś iksować.
Skomplikowane? Bardzo.
Wow! Mmm, ta dziewczyna.
Ja też chcę ćwiczyć.
Dobra. Trudne? Nie trudne. Masz za tym? Mogę ja to zrobić? No. Bo ja jem chipsy. <laughs> Nie, nie.
Ty.
Mmm, pyszna.